Witam na moim kanale Instant Pot po polsku. Dzisiaj Wam pokażę, jak łatwo i szybko zrobić gulasz wołowy w Instant Pot. Ja tutaj go podaję z gniecionymi ziemniaczkami. Jak ktoś ma ochotę dowiedzieć się, jak łatwo i szybko je zrobić w Instant Pot, zapraszam do mojego kanału, będzie osobny filmik. A teraz zapraszam do obejrzenia filmiku, jak robię właśnie ten oto gulasz. Potrzebujemy cztery żeberka selera, cztery marchewki. Ja mam tutaj jeden litr wywaru wołowego. Można go również zastąpić takim ym, gulasz fix w torebce, który się chyba rozpuszcza w pięćset mililitrów wody. I mam tutaj przyprawy, sól, pieprz, czerwona papryka i takie moje ulubione przyprawy do grilla. Ja sobie je teraz posypię mięs-, mięsko. Y, mam tutaj jeden przecinek sześć kilograma mięsa wołowego, y, pokrojonego w takie cubes, kosteczki. One są, y, wszystkie jednakowe. Ja tutaj pokażę taka wielkość, nie za mała, nie za duża. Ja sobie teraz te moje przyprawy wymieszam dobrze z tym mięsem. Każdy oczywiście może sobie użyć swoje ulubione. I teraz przechodzimy do włączenia Instant Pot. Na opcji podsmażania saute włączam mój garnek. Do rozgrzanego garnka wlewamy troszkę oliwy i będziemy teraz tutaj lekko próżyć to nasze mięso. Wrzucam mięso do garnka, lekko zamieszam i po prostu pozwolę temu mięsku tutaj się tak troszeczkę popróżyć. Nie chcemy, żeby to mięso nam się do końca podsmażyło, tylko jak już zobaczymy, że się robi takie brązowe, tak jak teraz widzicie, to jest idealnie, wystarczy, jest cały czas różowe w środku, tak ma być. I teraz będziemy dodawać te nasze pokrojone marchewki i seler. Teraz wlejemy cały taki kartonik tego mojego wywaru wołowego. Tak jak wcześniej mówiłam, można kupić taką saszetkę, y, gulasz Fix. One chyba przychodzą, y, z tej firmy Knorra. Też już kiedyś wypróbowałam, także sprawdzone, smakuje naprawdę dobrze. I teraz wrzucę dwa liście laurowe i dwa ziele angielskie. Lekko zamieszam. I to wszystko. Teraz zamkniemy garnek. Naprawdę ekspresowo się to robi. Oczywiście upewniamy się, że uszczelka jest dobrze założona. Przekręcamy pokrywę, ustawiamy zaworek w pozycji sealing, tak żeby nam się ciśnienie zebrało. I teraz szybko pokażę. Są dwie opcje, na których można zrobić. Oczywiście najpierw wyłączyłam opcję podsmażania. Można ustawić na opcji manualnej i plusikiem do pięćdziesięciu minut, albo po prostu ja sobie wykorzystam, że ja mam tutaj już takie ustawienie meat stew, czyli mięso, y, gulasz, i ja sobie tą opcję wcisnęłam, na której też jest pięćdziesiąt minut ustawione. Teraz Instant Pot pokazuje mi, że jest włączony i będzie odliczał do dołu. Po skończeniu nie będę od razu otwierała garnka, pozwolę na tak zwane neutral release, czyli żeby ciśnienie samo odparowało. Mi tutaj dwadzieścia jeden minut temu się skończyło, otworzyłam zaworek i ciśnienia już nie ma. Jak słychać, że nic tam nie leci, bezpiecznie można otworzyć pokrywę. Oczywiście trzeba uważać, bo na pewno jest gorące. Lekko zamieszam. Jak widzicie, super się wszystko zrobiło, nic się nie rozwala. Wydaje się pięćdziesiąt minut długo, ale to naprawdę to mięsko jest wtedy takie idealne. Marchewka się nie rozwala. Teraz wyłączam Instant Pot i przejdę na opcję podsmażania. Teraz tutaj uszykowałam sobie wodę z mąką, żeby zagęścić ten gulasz. Także oczywiście musimy doprowadzić ten gulasz, żeby się zagotował, dlatego przełączyłam na opcję podsmażania. Troszeczkę trzeba pomieszać. Chwilkę to dosłownie schodzi, zaraz się zacznie gotować i sosik będzie zagęszczony. Tutaj już mi się zagotowało i jak widzicie, ta mąka spowodowała, że sos mi się zagęścił. Można wyłączyć Instant Pot i gulasz gotowy do jedzenia. Zobaczcie, ta marchewka absolutnie się nie rozwala, wszystko w jednym kawałku. Naprawdę bardzo polecam. Ten garnek jest super sprawa, wszyscy powinni go mieć i wypróbować. Najlepsze jest to, że gotując w tym garnku nie muszę nad nim stać, pilnować, mieszać. Taki gulasz ma tendencję do przypalania się, częstego mieszania w tym garnku. Naprawdę nie trzeba nic robić. Zamykasz, otwierasz, gotowe do jedzenia. Oczywiście czasami trzeba zagęścić sosy, ale zobaczcie, apetyczny gulasz wołowy z ziemniaczkami. Subscribe mój kanał i polub mój filmik. I oczywiście nie zapomnij nacisnąć tego dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia.